Implant zębowy to najczęściej tytanowa lub cyrkonowa malutka śrubka długości od kilku do kilkunastu milimetrów, którą wprowadzamy w trakcie zabiegu chirurgicznego do szczęki lub żuchwy. Implant ma kształt bioniczny, czyli najbardziej zbliżony do korzenia naturalnego ząbka. Warto wstawić implanty ze względu na to, że efekt po leczeniu implantologicznym mamy dużo lepszy niż przy takiej klasycznej wyjmowanych protezach. Komfort życia poprawia się, jakość życia i oczywiście też efekty zdrowotne, bo oczywiście jak jesteśmy w stanie trawić, zmiażdżyć, że tak powiem, pokarmy, jesteśmy dużo, dużo zdrowsi. Zdecydowanie implanty. Nawet protezy na implantach się lepiej trzymają od konwencjonalnych protez. Lepiej się w nich je, lepiej wyglądają, są bardziej zbliżone do naturalnych zębów. Zdecydowanie wybierzmy implanty. Na początku diagnostyka i oczywiście wywiad ogólnolekarski, a następnie umawiamy się na zabieg chirurgiczny polegający na wprowadzeniu malutkiej śrubki w tkankę kostną. Zabieg wykonujemy w osłonie antybiotykowej. W zależności od procesów gojenia trwa to od 2 do 6 miesięcy cały proces leczenia. Możemy też zastosować tak zwaną implantację natychmiastową, czyli bezpośrednio po usunięciu ząbka od razu wprowadzamy implant. Wtedy zyskujemy na czasie oczywiście.